Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii drugiej z gry Farming Simulator 15. W dzisiejszym odcinku będę kosił rzepak, czyli czekają Was żniwa rzepakowe. Wsiądę sobie do mojego ulubionego bizona. To jest te pole dość niedaleko farmy. Tutaj już oryginalnie był zasiany rzepak. Dobra, myślę, że możemy przystąpić do koszenia, tylko rozłóżmy sobie kombajn, podczepmy sieczkarnię i można już zacząć kosić. Pole jest dość nieregularnych kształtów, a tam dalej na polu są słupy, więc będzie trochę może ciężko to skosić, ale myślę, że damy sobie radę. Rzepaku jeszcze w serii drugiej nie kosiłem. Jak widać, ten kombajn ma troszeczkę inną teksturę rzepaku wgraną w animację i dlatego ten rzepak, co jest na polu, jest ciemniejszy, a ten, co jest wciągany przez motowidła do środka oraz właśnie przez ślimaka do środka kombajnu, to jest trochę inny odcień. A właśnie sobie tych motowideł nie ustawiłem. Zapominam czasami. Tak powinno być dobrze. Oczywiście stół do rzepaku jest odpowiedni założony. O, mijaczek zrobiłem na samym początku. Objedziemy sobie te pole właśnie tak dookoła, a później chyba będę kosił wzdłuż. Zresztą się zobaczy, jak już mówiłem, pole nie jest duże, ale przez to, że tutaj są te drzewa, one jest takich nieregularnych kształtów i zaraz tutaj będą słupy z kablami, więc może być ciężko, ale mam nadzieję, że w jakiś nie wjadę. Nawozu nie siałem, bo no w serii drugiej nie jest mi zarobek potrzebny i szczerze mówiąc też trochę zapomniałem. Może i bym posiał, bo zawsze trochę więcej zboża by było.
Tutaj widać właśnie, jak się sypie rzepak do wnętrza kombajnu, do zbiornika. Dobra, i teraz tutaj wymanewrować to jest... Ej, zobaczcie, tutaj są trochę za nisko te kable, więc teoretycznie kombajn powinien je czepnąć. I już w realu byłby problem. Mógłby nawet wypadek być. Ale na szczęście to jest gra, więc tutaj się nic nie stanie. Dobra, tutaj tylko jakoś obok tych słupów objechać i już powinno być dobrze. Się tutaj troszeczkę nakręcę, nakombinuję, ale skoszę tutaj. Nawet mijaków raczej nie zostawię. Dobra, słuchajcie, mówiłem już te informacje w serii pierwszej, ale z reguły powtarzam je w serii drugiej na wypadek, gdyby był ktoś taki, który na przykład nie ogląda serii pierwszej, tylko serię drugą. Ja nie wiem, może jest tutaj ktoś taki na kanale. To podczas targów Agritechnica w Niemczech Giant Software, czyli twórcy tej gry, ujawnili parę ciekawych informacji, między innymi, że pozyskali licencję takich marek jak Massey Ferguson, Valtra, Challenger oraz Fendt. I na stanowiskach właśnie tych marek, a dokładniej mówiąc na stanowisku Massey Fergusona i Valtry, były już dostępne te ciągniki w grze i można było sobie właśnie na stanowiskach tych producentów tymi ciągnikami tych marek pojeździć właśnie w Farming Simulatorze 15, czyli oni już te modele zrobili. I ciekawe, czy oni zrobili to tylko na potrzebę. Zresztą zdjęcia z tej Agritechniki znajdziecie w opisie do filmiku, linki właśnie do tych zdjęć. I właśnie ciekawe jest, czy oni zrobili te zdjęcia w celu no, promocji tych marek, no żeby po prostu ci producenci mieli również te ich najnowsze maszyny w grze i żeby ludzie tak jakby mogli je testować, czy jest to jednak już maszyny tworzone pod jakiś nowy dodatek do Farminga 15, albo dopiero pojawią się w 17, nie wiadomo. Ale również zostało potwierdzone, że dodatek Holmer właśnie został oficjalnie już zapowiedziany i ukaże się wiosną przyszłego roku. Również był dostępny kombajn buraczany marki Holmer do pojeżdżenia sobie podczas tych targów.
Więc dobrze, że zdobyli licencję takich nowych marek jak Massey Ferguson, którego wcześniej nie było, Challenger, Valtra, zwłaszcza ciągniki Challengera mi się dość podobają, więc myślę, że fajnie jak takie w grze się pojawią. Ale szkoda, nie, w sumie, nie, dobra, jednak nie wiem, co chciałem powiedzieć. Właśnie się cieszę, że wrócił Fendt, bo ostatnio był w Farming Simulatorze 2009 i jednak przydałby się właśnie, żeby Fendt... Znaczy ja tak marzyłem sobie, myślałem, jakie ja bym marki chciał w Farming Simulatorze 17, czy tam w DLC do 15 i właśnie myślałem o Fendzie, żeby on wrócił, no i na szczęście moje marzenie tak jakby się spełniło. To dobrze. O, nie opuściłem headeru. No, jak już wcześniej mówiłem, pole nie jest jakieś specjalnie duże, więc długo czasu nie zajmie mi jego skoszenie. Ale coś czuję, że w przyszłości już na tym polu raczej nic siał nie będę. Nie chce mi się, mam tutaj o wiele lepsze, wygodniejsze pola. W sumie mam tu naprawdę na tej mapce dużo zboża, więc przez długi czas nie muszę nic siać. Cały czas będę miał co kosić. A co w następnych gameplayach planuję robić? To na pewno gruberowanie sobie zrobimy, bo planuję to już od dość dłuższego czasu i raczej to zrobię w następnym gameplayu. A po gruberowaniu, aczkolwiek jeszcze nie jestem pewien, ale chyba zajmiemy się ziemniakami. Najpierw będzie sadzenie, później oczywiście wykopki. Tego jeszcze w serii drugiej nie było, więc myślę, że powinno być fajnie.
Fajnie mi się nagrywa żniwa w okresach zimowych, bo wtedy wielu na przykład rolników może sobie tęsknić za latem, za żniwami i wtedy na przykład oglądając moje gameplaye mogą sobie przypomnieć te czasy, okres lata, żniw, wakacji podczas srogiej zimy. Też na pewno za jakiś czas postaram się urządzić orkę obornika, bo ostatnio, jak dobrze wiecie, zajmowałem się rozrzucaniem obornika, ale nie chciałem się jakoś robić orki, bo ona chyba nie aż tak dawno temu była. Ale na pewno właśnie orkę po tamtym oborniku sobie zrobimy, o to się nie martwcie. O, tutaj właśnie fajnie widać, jak wszystkie tutaj, jak ten kombajn jest szczegółowo wykonany. Dość, różne tam części są na widoku i tak dalej. Tutaj wsiądę sobie do mojego Ursusa 1224 Mokrzyn, który posłużył mi właśnie do rozrzucania tego obornika w poprzednim odcinku. Zostawiłem sobie ten ciągnik, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. No w środku to on po prostu wygląda genialnie, jak widać. No, nie za dużo tego zboża, ale zawsze coś. Pojedziemy od razu je wysypać. Znaczy wysypać i jednocześnie sprzedać, bo na tej mapce właśnie nie ma skupu gdzieś dalej, nie ma magazynów, tylko właśnie skup jest już na farmie. A, bo mi się zawsze myli. Ta przyczepa otwiera lewy bort się otwiera, więc podejdziemy z drugiej strony. Ja cały czas o tym zapominam i tak dziwnie mi się sprzedaje. Oho, utknąłem.
Tylko trzeba wrota otworzyć. No, tutaj się właśnie sprzedaje zboże. A tu ziemniaki, tak? No, dobrze wiedzieć. A buraki też tu da się sprzedawać? Chyba też tutaj da się ładować. Nie, nasze ziarno... Co ja gadam? Nie wiem, czy to da się ziemniaki i buraki sprzedawać. Zresztą zaraz zobaczymy, ale podejrzewam, że tak. Ziarno to się tutaj napełnia siewniki. No właśnie. A tu nawozy. Tu nawozy i paliwo w tym samym miejscu. Można ciągnik tankować. Ale ten ciągnik naprawdę, ten Ursus ładnie wygląda. Jeszcze ten obciążniczek dość fajnie wygląda. Można go podczepić dzięki temu, że ten ciągnik ma tuz, czyli super mod po prostu. Dobra, no i sprzedajemy. Co prawda mała ilość, ale przynajmniej fajnie to wygląda, fajnie się to robi. Dobra, gdzie jest mój kombajn? Może wrócimy nim na farmę. I w tym gameplayu to już byłoby wszystko. Jeszcze odczepmy sobie sieczkarnię. O, to sobie załóżmy. Złóżmy ten kombajn. No. I można jechać nim na farmę, o ile on się zmieści tym headerem w bramie, ale myślę, że się zmieści. Ok, tak więc jak już mówiłem, w tym gameplayu to już wszystko. Widzimy się w następnym odcinku z gry Farming Simulator 15. Cześć!